Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla raka na marzec 2020 roku. Rozkład zrobiłam z talii Thelema i nazywa się Podkowa. Dobrałam dla Was jeszcze jedną kartę z talii Proś, a będzie Ci dane. I zaczynamy. W przeszłości mamy 5 buław. Teraźniejszość 9 mieczy. Przyszłość król mieczy. Karta rada 5 denarów. Dobrałam jeszcze 3 karty. Mamy pazia kielichów, 9 kielichów i 9 denarów. Środowisko, otoczenie, śmierć, trudność, świat. Co zrobić? Mag. Dobrałam jeszcze jedną kartę. Mamy gwiazdę i wynik 4 buławy. I tak, w przeszłości mamy 5 buław, czyli jakiś konflikt, jakaś walka. Może się ścierają tutaj jakieś poglądy wasze i innych właśnie osób. Może jakaś wymiana taka zdań. Widać tutaj taki dynamizm. Może być oczywiście to też wasz jakiś wewnętrzny taki konflikt. Może właśnie ścierają się w was jakieś różne spostrzeżenia, jakieś sposoby działania, który wybrać i może właśnie to być taka wewnętrzna wasza energia, która tutaj jest już w przeszłości. Oczywiście może promieniować na teraźniejszość i przyszłość, te decyzje, na przykład, które podjęliście. Natomiast w teraźniejszości pokazuje się 9 mieczy, czyli jakieś zamartwianie się, może nawet nieprzespane jakieś noce. A oczywiście to się wszystko dzieje w sferze, na poziomie umysłu. Najczęściej są to jakieś projekcje, nie mające nic wspólnego tak naprawdę z rzeczywistością też. Po prostu je tworzymy. Jest to nasza jakaś ocena subiektywna i tworzymy jakieś niesamowite właśnie, jakieś możemy wizje właśnie sobie tworzyć, a sprawa wcale nie musi tak źle wyglądać. Jest tutaj widać jakiś natłok tych myśli, może jest jakaś właśnie też potrzeba takiego intensywniejszego właśnie na jakiś temat myślenia, może coś właśnie Was ciśnie, takie duże napięcie po prostu na tym poziomie umysłu. Po prostu może macie też do podjęcia jakąś ważną sprawę, i po prostu, no, tak jak mówię, no, robicie projekcje, zamartwiacie się, już jakby projektujecie, co będzie, jak to się może rozwiązać ta sytuacja i po prostu na zapas już się możecie już na przykład martwić czymś. Ale też to mogą być jakieś stare sprawy. Natomiast w przyszłości pokazuje się król mieczy. Myślę, że może ten umysł już zostanie tutaj przez tego króla okiełznany. Może już, dobrze, bo tutaj jest to już energia taka dojrzała. Już może tutaj macie te myśli jakoś zebrane, już wiecie, jak działać, macie już tą swoją wizję, jakieś plany możecie mieć. Oczywiście ten król, jak będzie potrzeba odciąć się od kogoś lub jakiejś niekomfortowej jakiejś sytuacji dla Was, na pewno nie będzie miał z tym problemu. Natomiast jako karta rada pokazuje się tutaj 5 denarów, czyli w tej pozycji oczywiście 5 denarów mówią, żebyście się nie martwili, żebyście nie wychodzili właśnie z pozycji tej braku, a żebyście nie widzieli swojej sytuacji właśnie tak źle, ponieważ dobrałam jeszcze tutaj dla Was jeszcze trzy karty mamy. Pazia kielichów, 9 kielichów, 9 denarów. I tu wyraźnie widać, że Wasza pozycja nie jest zła, że jesteście jakoś, jesteście stabilni i materialnie, jest jakaś stabilizacja, jakieś zaplecze. Tak samo tutaj właśnie na poziomie emocjonalnym też widać tutaj, że też jest jakieś zabezpieczenie tutaj. No może po prostu być też tak, że po prostu brakuje Wam do dopięcia, do tego właśnie szczęścia, do poczucia tego szczęścia, nie wiem, ostatniego tutaj tego kielicha, może konkretnej jakiejś osoby lub jakiejś właśnie jakąś sprawę chcielibyście domknąć, bo tu też się pokazuje właśnie jako trudność karta Saturna i po prostu brakuje Wam czegoś konkretnego I dlatego, ponieważ no może nie możecie tego jakby spiąć, dopiąć, no to jest w was, może być w was takie poczucie właśnie braku. Ale tutaj właśnie karty namawiają, żeby w ten sposób nie patrzeć, żeby się otworzyć, żeby być otwartym, podchodzić do wszystkiego entuzjastycznie i z sercem i naprawdę, naprawdę nieraz nie doceniamy właśnie tego, co mamy. I tu może być właśnie taka sytuacja. Natomiast środowisko, otoczenie, mamy tutaj śmierć. Ktoś z waszego środowiska może przechodzić taki trudniejszy okres. Może być właśnie wymagana od tej osoby transformacja wewnętrzna. No, jest tutaj taki właśnie czas dla tej osoby, taki bardzo trudny też, ale i bardzo taki rozwojowy. Więc tak jak mówię, no, może tutaj być osoba w takiej może nie za komfortowej sytuacji, ale tak jak mówię, dużo się uczy i ma szansę, jeżeli oczywiście podejmie tą energię i zechce się właśnie transformować, to myślę, że w przyszłości będzie nagroda. Natomiast tutaj jako trudność pokazuje się świat, czyli może być trudność właśnie z domknięciem jakiegoś etapu. Tak jak mówię, no, ponieważ tutaj widać, że jest, wychodzić jakby z takiego z braku po prostu, z takiego poziomu i po prostu może czegoś właśnie konkretnego Wam brakować do zamknięcia tego cyklu. A też może być tak właśnie, że jesteście też testowani przez Saturna ostro i to też właśnie może powodować jakby taką trudność właśnie z domknięciem tego etapu. Tutaj jako karta, co zrobić na pozycji, pokazał się mag. Mówi oczywiście mag o tym, że jesteście w pełni wyposażeni, macie wszystkie narzędzia, że dacie sobie radę, że trzeba tylko w to uwierzyć.
Że naprawdę to, co jeszcze też macie tutaj gwiazdę, więc też jest to karta ochronna, też macie takie jakby też prowadzenie, że jesteście na dobrej drodze i żeby się po prostu nie poddawać. Trzeba po prostu może, jeżeli jest jakiś trudniejszy troszeczkę okres, to wszystko przeczekać, jeszcze jakieś wykrzesać z siebie trochę właśnie siły i po prostu zamknąć jakiś tam etap. Oczywiście mamy tutaj jako wynik 4 buławy, czyli karta sukcesu, stabilności już takiej, uspokojenia. Już jest tutaj karta świętowania, właśnie w gronie rodziny, przyjaciół, właśnie jakieś spotkania, więc bardzo pięknie się tu pokazuje. Naprawdę czytanie tak na pierwszy rzut oka może wyglądać właśnie tak groźnie, bo mamy i dziewiątkę mieczy, mamy tego króla, tutaj właśnie środowisko, otoczenie, śmierć, ale tak naprawdę nie jest to złe czytanie. Ważne jest tylko to, jak właśnie my to widzimy, żeby nie wychodzić właśnie z tej pozycji braku, biedy. I myślę, że będzie wszystko fajnie. Tak jak mówiłam wcześniej, dobrałam jeszcze dla Was jedną kartę z talii. Proś, a będzie Ci dane. Gdy zmieniam myśli, zmieniam warunki. Nie ma warunków, których nie byłbyś w stanie zmienić poprzez zmianę myśli. Jakikolwiek wybór różnorodnych myśli wymaga regulacji i doświadczenia, jeśli będziesz dokonywał regulacji takiej jak dotychczas, myślał jak dotychczas i wierzył w to, co zwykle, nic się nie zmieni w Twoim doświadczaniu. Bardzo piękne przesłanie. Jak widzicie, myśli są bardzo ważne, więc trzeba tutaj zapanować, może po prostu przekierować je właśnie na coś innego, bardziej optymistycznego, ponieważ jeżeli będziemy właśnie myśleć negatywnie, no to nic dobrego nas nie czeka. Więc ważne jest, żeby te myśli były właśnie pozytywne, takie optymistyczne, że się właśnie wszystko uda. Tak jak mówię, macie wszystkie narzędzia. Tutaj ta gwiazda, myślę, że też Was prowadzi i wszystko powinno się pięknie zakończyć sukcesem, więc w sumie ten marzec zapowiada się bardzo ciekawie.
Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. A ja dziękuję wszystkim za uwagę. Hej!